Posłuchaj tego uważnie. W ciągu najbliższych sekund zdradzę ci psychologiczną technikę, która całkowicie odwraca zasady gry w uwodzenie. Wyobraź sobie, zamiast ty gonić, to one będą gonić ciebie. To tak, jakbyś stał się magnesem o dużej mocy, a one byłyby opiłkami żelaza przyciąganymi przez twoją siłę magnetyczną. Masz dość bycia niewidzialnym, prawda? Tego, że inwestujesz czas, energię, pieniądze, a mimo to wydaje się, że rozmawiasz ze ścianą. To uczucie, gdy wysyłasz wiadomość, a ona godzinami odpisuje suchym cześć. Tymczasem widzisz innych facetów, którzy dostają uwagę, nie wkładając w to nawet połowy wysiłku. Prawda jest taka, że grasz w złą grę, całkowicie złą. I to nie twoja wina. Nikt nie nauczył cię prawdziwych zasad kobiecej atrakcji. Zostałeś zaprogramowany, by wierzyć, że musisz imponować, zdobywać, gonić. Ale to właśnie to trzyma cię we friendzone. Wiesz, co jest najgorsze? Im bardziej gonisz, tym mniej cię chcą. To okrutna dynamika, która dzień po dniu niszczy twoją pewność siebie. Zaczynasz się zastanawiać, czy coś jest ze mną nie tak? Dlaczego one zawsze wybierają innych facetów? Uważaj na to, co ci teraz powiem. Po 10 latach studiowania psychologii atrakcji i wzorców zachowań kobiet, odkryłem coś, o czym niewielu mężczyzn wie. Ultra rzadki sekret, który całkowicie zmienia sposób, w jaki kobiety cię postrzegają. I nie, nie chodzi o posiadanie pieniędzy czy bycie modelem z siłowni. Chodzi o aktywowanie konkretnych psychologicznych wyzwalaczy, które sprawiają, że kobiecy mózg umieszcza cię w innej kategorii. W kategorii, gdzie nie jesteś już jednym z wielu. Stajesz się nagrodą. A kiedy to się dzieje, mój przyjacielu, gra się odwraca. Nauczysz się protokołu ludzkiego magnesu. To 4 fundamentalne filary, które po połączeniu tworzą nieodpartą siłę przyciągania. Pokażę ci każdy z nich teraz. Uważaj, bo to czysta nauka w praktyce. Pierwszy filar. Niezależność emocjonalna. Popatrz, większość mężczyzn żebrze o uwagę kobiet. Każda nieodebrana wiadomość to cios w ego. Każde nie to emocjonalna katastrofa. Znasz to uczucie, prawda? Ten ucisk w klatce piersiowej, gdy ona wyświetla wiadomość i nie odpisuje. Niezależność emocjonalna oznacza bycie w porządku ze sobą, z jej aprobatą lub bez niej. To posiadanie tak interesującego życia, że jej obecność byłaby bonusem, a nie koniecznością. Kobiety mają wewnętrzny radar do wykrywania desperacji, a nic nie zabija atrakcji szybciej niż mężczyzna emocjonalnie zależny. Kiedy rozwijasz tę niezależność, dzieje się coś magicznego. Twoja energia się zmienia. Przestajesz promieniować desperacją i zaczynasz emanować prawdziwą pewnością siebie. To tak, jakbyś miał niewidzialne pole siłowe, które mówi: nie potrzebuję cię, żeby być szczęśliwym. Czujesz różnicę? Drugi filar – obliczona tajemnica.
No już, przestań opowiadać całe swoje życie na pierwszej randce. Faceci robią to cały czas. Myślą, że muszą zaimponować, opowiadając o wszystkich osiągnięciach, wykładając wszystkie karty na stół. Fatalny błąd. Obliczona tajemnica to sztuka stopniowego ujawniania się. To pozostawianie pytań w powietrzu. To bycie nieprzewidywalnym, ale nie niestabilnym. Badania pokazują, że ludzki mózg jest uzależniony od uzupełniania wzorców. Kiedy nie podajesz wszystkiego na tacy, jej mózg pracuje na najwyższych obrotach, próbując cię rozszyfrować. Pomyśl o wciągającym serialu. Dlaczego nie możesz przestać go oglądać? Bo każdy odcinek kończy się pytaniem bez odpowiedzi. Musisz być takim serialem w jej życiu. Każda interakcja powinna sprawiać, że ona będzie chciała więcej. Nie myl tego z dziecinnymi gierkami. Chodzi o strategiczne dawkowanie informacji. Ujawnij wystarczająco, by stworzyć połączenie, ale zachowaj wystarczająco, by utrzymać tajemnicę przy życiu. Ma to dla ciebie sens? Trzeci filar. Celowe działanie. Obudź się, stary. Przestań działać pod wpływem emocji. Każdy twój ruch musi mieć cel. Wiedza, kiedy się zbliżyć, jest tak samo ważna, jak wiedza, kiedy się wycofać. To taniec, a ty musisz prowadzić z maestrią. Celowe działanie oznacza, że nie wysyłasz wiadomości, bo jesteś zdesperowany. Wysyłasz, gdy masz coś interesującego do podzielenia się. Nie dzwonisz, bo tęsknisz. Dzwonisz, gdy możesz dodać wartości do rozmowy. Ale prawdziwy sekret tkwi w umiejętności wycofania się w odpowiednim momencie. Kiedy ona zaczyna się interesować, kiedy rozmowa jest w szczytowym momencie, ty robisz krok w tył. To nie jest chłód, to strategia. To stworzenie przestrzeni, by ona poczuła twój brak. Pamiętasz metaforę magnesu? Magnes zbyt blisko może odpychać. Potrzebuje odpowiedniej odległości, by stworzyć maksymalne przyciąganie. Tak samo jest z kobietami. Zbyt duża bliskość dusi. Zbyt duży dystans oziębia. Sekret tkwi w dynamicznej równowadze. Potrafisz to sobie wyobrazić? Czwarty filar. Wysoka wartość. Teraz uważaj, bo tego prawie nikt nie zauważa. Wysoka wartość to nie posiadanie wypasionego samochodu czy Rolexa. To posiadanie życia, które kochasz żyć. To posiadanie pasji, celów, sensu. To bycie interesującą osobą z własnej zasługi. Kobiety są biologicznie zaprogramowane, by szukać mężczyzn o wysokiej wartości. Ale prawdziwej wartości nie da się kupić, buduje się ją. Każda książka, którą czytasz, każda umiejętność, którą rozwijasz, każde wyzwanie, które pokonujesz, zwiększa twoją wewnętrzną wartość. Kiedy skupiasz się na własnym rozwoju, dzieje się coś fascynującego. Przestajesz potrzebować zewnętrznej walidacji, bo masz wewnętrzną walidację. Znasz swoją wartość, a kiedy ty ją znasz, one to czują. To komunikacja niewerbalna na najgłębszym poziomie.
Pomyśl, jak zachowujesz się, gdy sprzedajesz coś, o czym wiesz, że jest wyjątkowe w porównaniu do czegoś przeciętnego. Energia jest zupełnie inna, prawda? Tak samo tutaj. Kiedy ty jesteś produktem premium, nie musisz się sprzedawać. One same do ciebie przychodzą. Zaczyna to mieć sens? Piąta kluczowa technika. Odwrócona walidacja. To jest wielki sekret, który niewielu stosuje. Przez całe życie atrakcyjne kobiety otrzymują ciągłą walidację. Komplementy, lajki, wiadomości. Są przyzwyczajone do bycia gonionymi. To dla nich normalne. Odwrócona walidacja to subtelne odwrócenie tej dynamiki. Nie chodzi o bycie niegrzecznym czy aroganckim. Chodzi o to, by nie być pod wrażeniem tylko jej urody. Chodzi o traktowanie jej jak normalnej osoby, a nie jak nietykalnej bogini. Kiedy to robisz, jej mózg dostaje zwarcia. Po raz pierwszy od dłuższego czasu spotyka kogoś, kto nie ślini się na jej widok. I wiesz, co się dzieje? Zaczyna szukać twojej aprobaty. Dynamika całkowicie się odwraca, ale uważaj, musi być subtelne. Nie chodzi o ignorowanie czy brak szacunku. Chodzi po prostu o to, by nie stawiać jej na piedestale. Chodzi o posiadanie standardów i jasne pokazanie, że sama uroda cię nie imponuje. Szukasz głębi. Czujesz moc tego? Szósta strategia. Idealne wyczucie czasu. Timing to wszystko, mój przyjacielu. Wiedza, kiedy ruszyć do przodu, kiedy się wycofać, kiedy się pojawić, kiedy zniknąć. To jak symfonia, gdzie każda nuta musi wejść w idealnym momencie. Za wcześnie wyglądasz na zdesperowanego. Za późno tracisz impet. Sekret tkwi w czytaniu jej sygnałów i odpowiadaniu w sposób kontrintuicyjny. Kiedy jest super zainteresowana, ty strategicznie znikasz na jakiś czas. Kiedy zaczyna się oddalać, ty pojawiasz się ponownie z czymś interesującym. Chodzi o utrzymywanie jej zawsze na emocjonalnej huśtawce. Badania pokazują, że zmienne emocje tworzą uzależnienie psychologiczne. Dlatego gry hazardowe są tak uzależniające. Czasami wygrywasz, czasami przegrywasz. Nigdy nie wiesz, co będzie dalej. Ta sama psychologia ma zastosowanie tutaj. Ale pamiętaj, to nie jest manipulacja. To zrozumienie, jak działa atrakcja i wykorzystanie tej wiedzy w sposób etyczny. Nie tworzysz fałszywej rzeczywistości, wzmacniasz swoją najlepszą wersję. Nadążasz za rozumowaniem? Siódma i ostatnia część układanki. Magnetyczna obecność. To jest ultra rzadkie. Magnetyczna obecność to coś, gdy wchodzisz do pomieszczenia, a ludzie naturalnie do ciebie lgną. Nie chodzi o bycie najgłośniejszym czy centrum uwagi. Chodzi o emanowanie energią, która przyciąga. Jak to rozwinąć? Po pierwsze, pracuj nad swoją mową ciała. Ramiona do tyłu, otwarta klatka piersiowa, spokojne i celowe ruchy. Twoje ciało komunikuje, zanim otworzysz usta. Po drugie, rozwijaj aktywne słuchanie. Kiedy ktoś mówi, ty naprawdę słuchasz, nie tylko czekasz na swoją kolej, by mówić. Po trzecie, Pielęgnuj prawdziwą, pozytywną energię. Nie tę fałszywą i irytującą radość, ale wibrację kogoś, kto jest w porządku ze sobą. Kogoś, kto ma wewnętrzny spokój. To jest niesamowicie atrakcyjne, ponieważ jest rzadkie w dzisiejszym świecie. Kiedy połączysz wszystkie te elementy, dosłownie staniesz się ludzkim magnesem. Kobiety poczują twoją obecność, zanim cię poznają. To tak, jakbyś miał własne pole grawitacyjne. Ma to dla ciebie sens? Teraz pozwól, że ci coś powiem. Wielu facetów przeczyta to i pomyśli, ach, ale to jest gra, manipulacja, nie chcę nikogo oszukiwać. Posłuchaj, będę z tobą szczery. Nie chodzi o oszukiwanie. Chodzi o zrozumienie, jak działa atrakcja na poziomie psychologicznym. Nie tworzysz fałszywej persony. Rozwijasz prawdziwe aspekty swojej osobowości, które naturalnie generują atrakcję. To jak chodzenie na siłownię. Nie oszukujesz nikogo, gdy jesteś w formie. Poprawiasz swoją wersję. Różnica między byciem pożądanym a byciem potrzebującym jest subtelna, ale potężna. Kiedy jesteś potrzebujący, gonisz, błagasz, upokorzasz się o uwagę. Kiedy jesteś pożądany, wybierasz, selekcjonujesz, masz opcje. Pomyśl o tym przez sekundę. Którą wersją siebie wolisz być? Podam ci praktyczny przykład. Wyobraź sobie, że jesteś w barze. Muzyka w tle, ludzie rozmawiają, ta swobodna atmosfera. Jesteś tam ze swoimi przyjaciółmi, śmiejesz się, bawisz się szczerze. Nie szukasz nikogo. Po prostu żyjesz chwilą. Nagle zauważasz kątem oka. Ta kobieta, która normalnie by cię onieśmieliła, nie przestaje cię obserwować. Poprawia włosy, poprawia ubranie, szuka sposobów, by zwrócić twoją uwagę. W pewnym momencie przypadkowo na ciebie wpada lub znajduje wymówkę, by zacząć rozmowę. To nie fantazja. To dzieje się, gdy wdrażasz protokół ludzkiego magnesu. Dynamika całkowicie się odwraca. Przestajesz być łowcą i stajesz się nagrodą. Ale oto ważne ostrzeżenie. Z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność. Kiedy opanujesz te techniki, będziesz miał opcje. Wiele opcji. Używaj tej mocy z mądrością i szacunkiem. Nie baw się uczuciami. Bądź szczery co do swoich intencji. Pamiętaj, celem nie jest manipulowanie czy ranienie nikogo. Celem jest stać się najlepszą wersją siebie i naturalnie przyciągać osoby kompatybilne z twoim nowym poziomem. Chodzi o tworzenie prawdziwych połączeń z pozycji obfitości, a nie niedostatku. Teraz opowiem Ci o zasadzie 70-20-10. To prosty, ale potężny schemat. 70% Twojego czasu i energii idzie na rozwój osobisty. Siłownia, kariera, hobby, edukacja. 20% idzie na socjalizację i networking, rozszerzanie kręgu znajomych, poznawanie nowych ludzi. Tylko 10% idzie na aktywne poszukiwanie związków. Brzmi to kontrintuicyjnie? Właśnie dlatego to działa. Kiedy odwracasz proporcje, które stosuje większość mężczyzn, Automatycznie się wyróżniasz. Stajesz się facetem, który ma ciekawe życie, a nie facetem, którego życie kręci się wokół zdobywania kobiet. Łapiesz, o co chodzi? Pozwól, że zdradzę ci ostatni sekret. Prawdziwa moc nie polega na tym, by kobiety cię goniły. Polega na tym, by nie potrzebować tego, by czuć się kompletnym. Kiedy osiągniesz ten poziom niezależności emocjonalnej, ironicznie, wtedy one najbardziej cię chcą. To paradoks atrakcji. Im mniej potrzebujesz, tym więcej przyciągasz. Im bardziej gonisz, tym bardziej uciekają. To jak próbować złapać wodę rękami. Im mocniej ściskasz, tym więcej ucieka między palcami. Ale kiedy tworzysz naczynie, kiedy stajesz się pojemnikiem, woda naturalnie się w nim gromadzi. Ta sama logika ma zastosowanie tutaj. Bądź naczyniem, a nie zdesperowanymi rękami. Teraz pewnie zastanawiasz się, okej, rozumiem teorię, ale jak zastosować to w praktyce? Proste. Zacznij już dziś, nie jutro, nie w przyszłym tygodniu. Dziś. Pierwszy krok. Usuń tę zdesperowaną wiadomość, którą zamierzałeś wysłać. Poważnie, usuń ją teraz. Drugi krok. Skup się na własnych celach przez następne 30 dni. Siłownia, praca, projekty osobiste. Trzeci krok. Kiedy wchodzisz w interakcję z kobietami, pamiętaj, że to ty jesteś nagrodą. Na początku będzie to niewygodne. Twój mózg będzie się opierał. Lata uwarunkowań nie znikają z dnia na dzień, ale bądź wytrwały, bo po drugiej stronie tego dyskomfortu jest wersja ciebie, o której istnieniu nawet nie masz pojęcia. Wersja, która nie żebrze o uwagę, która nie rozpacza z powodu braku odpowiedzi, która ma opcje i wybiera mądrze, która przyciąga naturalnie przez to, kim jest, a nie przez to, co robi. Ta wersja już istnieje w tobie. Trzeba ją tylko obudzić. Potrafisz sobie wyobrazić taką przyszłość? Słuchaj, wiem, że to wydaje się dużo informacji. I tak jest, ale nie musisz stosować wszystkiego naraz. Zacznij od jednego filaru. Sugeruję niezależność emocjonalną. Pracuj nad tym przez tydzień. Potem dodaj obliczoną tajemnicę. Stopniowo buduj impet. Za 90 dni spojrzysz wstecz i nie poznasz zdesperowanego faceta, którym kiedyś byłeś. Będziesz się śmiał, wspominając, jak goniłeś kobiety, które dziś gonią ciebie. Będziesz miał historię do opowiedzenia, w które twoi przyjaciele nie uwierzą. Ale nic z tego się nie wydarzy, jeśli nie podejmiesz działania. Wiedza bez zastosowania to tylko rozrywka. A ty nie dotarłeś tutaj tylko po to, by się rozerwać, prawda? Chcesz prawdziwej zmiany, prawdziwej transformacji. Więc szybko podsumujmy. Nauczyłeś się o protokole ludzkiego magnesu.
Niezależność emocjonalna, obliczona tajemnica, celowe działanie i wysoka wartość. Odkryłeś odwróconą walidację, idealne wyczucie czasu i magnetyczną obecność. Zrozumiałeś zasadę 70-20-10. Co ważniejsze, zrozumiałeś, że nie chodzi o sztuczki czy manipulacje. Chodzi o to, by stać się prawdziwie atrakcyjnym, rozwijając cechy, które kobiety naturalnie cenią. Chodzi o odwrócenie dynamiki, stając się nagrodą, a nie prześladowcą. Pamiętasz metaforę magnesu? Nie gonisz opiłków żelaza. Są przyciągane przez twoją siłę magnetyczną. Kiedy rozwijasz tę siłę wewnętrznie, to co zewnętrzne naturalnie się dopasowuje. To prawo fizyki zastosowane w związkach. Teraz, zanim stąd wyjdziesz i wrócisz do starych wzorców, zrób to. Daj lajka temu filmowi teraz. Poważnie, zrób to teraz, zanim zapomnisz. Subskrybuj kanał, bo będę dostarczał więcej takich treści, które naprawdę zmieniają twoje życie miłosne. A co najważniejsze, zastosuj przynajmniej jedną technikę dziś. Nie odkładaj na jutro. Moc odwrócenia tej dynamiki jest teraz w twoich rękach, ale działa tylko, jeśli działasz. Wybór należy do ciebie. Będziesz nadal niewidzialny, goniąc, frustrując się? Czy staniesz się magnesem, który przyciąga naturalnie? Będziesz nadal jednym z wielu w tłumie? Czy wyróżnisz się jako mężczyzna o wysokiej wartości, którego kobiety gonią? Decyzja należy do ciebie. Wiedzę już masz. Brakuje tylko działania. A to, mój przyjacielu, zależy tylko od ciebie. Pamiętaj, ty jesteś magnesem. One są opiłkami żelaza, nigdy więcej o tym nie zapomnij.